Witam w 69. odcinku Życia Królików. Dzisiaj sprawdzimy gniazdo Ani. Zobaczymy, czy tam jakiś malutki w ogóle żyje, jak wygląda sytuacja. Tutaj na noc te drzwi były tak zamknięte, bo tutaj jest tylko tak naprawdę, jeżeli chodzi o przewiew do tej klatki, to jest tylko te drzwi, tak jak widać, 30 na 40 cm ta siatka tutaj zamontowana. I na to na noc taką bluzę tutaj przewiesiłem, żeby też tak mróz za bardzo do tej klatki nie wchodził, więc zaraz zobaczymy, jak sytuacja wygląda. Też na pewno jak będę chciał Anię wyciągnąć z klatki, to ona mi się zawsze tam do tyłu chowa i ja otwieram ten drugi element drzwi, więc to też nie jest łatwo Anię wyciągnąć. I jak dzisiaj po raz pierwszy będę sprawdzał te malutkie, więc nie wiem, czy w ogóle tam coś będzie żyło, bo jak teraz przez chwilę tutaj patrzyłem na te gniazdo, to żadnego ruchu nie zauważyłem, ani też żadnego dźwięku też ze strony Ani, po prostu ze strony tutaj tego gniazda od Ani nie widziałem. Ja na początku najpierw sobie pogłaszczę Anię ładnie, a potem Anię wyłożę z klatki. Jej nie będę wypuszczał tutaj wszędzie na ziemi, żeby mogła pobiegać, bo jak ona wczoraj urodziła, to po prostu nie chcę, żeby dzisiaj zaczęła biegać i nie wiadomo gdzie mi ucieknie, tylko wolę ją po prostu położę sobie tutaj na ten stolik i będę miał ją pod kontrolą. Więc widzimy się za chwilę. Ja jeszcze chwilę pogłaszczę Anię i zaraz ją tutaj wykładam już. Tak, tutaj mam Anię. Anię wyłożyłem z klatki, jeszcze trochę ją pogłaszczę ładnie, żeby tak mieć jej zapach na rękach. Ładnie ją wygłaszczemy. Tak, i przejdźmy teraz do sprawdzania gniazda i zaraz się dowiemy, czy w ogóle jakiś malutki tutaj jest i czy w ogóle, jak wygląda sytuacja z tym gniazdem. Powiem szczerze, że to gniazdo jest bardzo, bardzo duże i bardzo, bardzo dobrze zbudowane, bo ja tutaj mogę tak ręką, to jest sam puch taki jakby dodatkowy, mogę go odłożyć, jeszcze jedną taką garść tutaj z tej strony, chociaż nie zostawię, bo mi się wydaje, że to gniazdo bardziej tutaj jest w tym miejscu. Tak, i zaraz sprawdzimy, jak to wygląda. Tutaj nic nie czuję. Gdzie to gniazdo jest, bo sam już teraz nie wiem. Tutaj jest, tutaj są malutkie, tu. Patrzcie tutaj. Pewno z jeden, dwa są na pewno. Są cieplutkie. No chyba trzy są nawet. Widać główki. Tak, są trzy malutkie. Ale żeby mieć chyba pełną kontrolę, to wyjmę je na sekundę. Ale one są malutkie. Patrzcie to. One są jak mój jeden palec tak naprawdę. Jest jeden malutki, położę go tutaj. Tu go położę. Jeden.
Dwa, drugi, też go tutaj odłożę. Trzy, trzeci malutki i czwarty malutki. Tylko nie chcę tak dużo puchu też wyciągać, więc wyjmę samego malutkiego. Czwarty i zobaczymy, czy coś jeszcze tu jest. Nie, tutaj nic nie czuję. Jak tutaj te malutkie chodzą. One naprawdę są takie malutkie. Ja teraz w porównaniu do tych od Malwiny, to myślę, że te cztery nawet nie ważą tyle, co jeden od Malwiny. Ale tu już sprawdzę, że dookoła, czy nigdzie nie ma żadnego innego. Ja tutaj tego nie sprawdzałem jeszcze, więc muszę to po prostu tutaj podotykać, pomacać. Tutaj widać, że jest tak bardzo, bardzo głębokie gniazdo akurat w tym miejscu. Tak, tutaj widać, że mają ciepło, więc ja od razu te malutkie odkładam, żeby nie traciły temperatury. Zresztą tego, co było na samym początku wyłożone. 1, 2, 3. I czwartego też delikatnie, takie małe królika. Króliczka trzeba delikatnie chwytać. I czwarty króliczek. Tak one tutaj wyglądają. I teraz tak, jak one tu mają te gniazdo, tak muszę to wyczuć. Tutaj są wszystkie cztery, to tak ten puch, tak musimy zrobić. Najpierw musimy ten puch, który był i najbliżej, i tutaj, który był najbliżej na nie, nałożymy na te gniazdo. I tutaj też taką dużą ilość puchu nałożymy tak. Ten cały puch wyzbieram, bo naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o Anię, to mi się podobała, bo bardzo dużo tego puchu narwała. Tam jeszcze z tyłu jest puch, ale już tu tak podotykam, bo tam z tyłu czy nie ma żadnego małego. Ale nie, tutaj nie ma, ale tutaj się tak rusza coś. Dobra, trochę chaotycznie mówię, ale też się stresuję tym i nie chcę też za dużo zamieszania robić i chcę, żeby to gniazdo było dobrze zamknięte. Może to widać, ale to jest naprawdę taki kopiec ukopany tutaj na środku, zrobiony. No i tak to wygląda. Jakiś ruch, też żadnego ruchu nie widać. Tu mamy Anię, ona grzecznie czeka. No Ania jest taka, jak w klatce to wariuje. Jak się wypuści na podłogę, to też biega i ucieka i nie chce dać się złapać. A jak jest tutaj na przykład wyłożona na taki stół, to stara klatka, taka stara klatka, na której teraz siedzi, to no po prostu siedzi i się nie rusza, więc ja Anię wkładam tutaj do klatki. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, więc wkładam Anię. Poczekajcie. Tak, włożyłem tutaj Anię. Ania w ogóle teraz jak jest włożona, to tak ją włożyłem w to miejsce, to w tym miejscu stoi po prostu. Więc ta nawet się nie przesunęła w stronę gniazda. Jej nasypię. Tutaj mam jedną porcję jest dla Malwiny, druga jest dla Ani. Zwłaszcza dla matek karmiących. Tutaj jej nasypię i też dam od razu jeszcze jedną porcję takiego zwykłego zboża. Tak, tutaj też dosypię. Ja daję takie mniejsze kawałki marchewek, bo po prostu daję tutaj słoma, słoma. Dobra, spadło, to za chwilę podniosę. Tak, Ania sobie zajada marchewkę. Dam jeszcze jej też kawałek jabłka. Także miała witaminki. I sobie Ania ładnie, ładnie zajada, ale tam do tego gniazda jeszcze Ania się nie zbliżyła, nie była tam zobaczyć. Więc może chwilę tutaj popatrzmy, jak Ania zajada. Ja się skupię na jabłuszku. Są cztery malutkie króliczki. Jest jeden więcej niż u Malwiny. Więc to w sumie dobrze. Znaczy się, no dobrze, no fajnie, że są cztery, ja się cieszę. Ja bym się cieszył nawet jakby jeden był króliczek. A teraz słychać. Było słychać malutkie. O, i widać. I widać, i słychać. Mi się wydaje, że to gniazdo jest bardziej tutaj. Więc to może trochę, o, tam jest bardziej, widzicie? Więc ten puch może jeszcze stąd trochę tam bardziej przesunę. O, teraz też było słychać malutkie. Dobra, myślę, że matka to najlepiej będzie wiedziała, jak tutaj o nie zadbać i tam te gniazdo się rusza. Tam malutkie są obudzone. Więc ja tam już więcej nie zaglądam. Tu jeszcze trochę pogłaszczę Anię, dopóki ona je, to... Chociaż teraz się mnie nie boi, ale ogólnie jak ją chcę wyciągnąć z klatki, to Ania zawsze tam do tyłu idzie i po prostu nie chce wyjść z klatki i muszę po prostu ją chwycić i wyłożyć z klatki. O, a tam malutkie słychać. Słyszycie to? No dobra, tutaj też nie chcę robić za dużo zamieszania. Tutaj też dostaną za chwilę jakieś gałązki, dostaną liście lipy króliki, ale już tutaj jakby marchewkę króliki dostały. Ja kilka razy dziennie daję takie po prostu mniejsze porcje, bo chcę, żeby wszystko było zjedzone, bo jak daję za dużo, to potem jest to porozwalane. Ale przejdźmy teraz do Malwiny. Tutaj zamkniemy. Tak jest ładnie zamknięte. A tu mamy Malwinę, ale zanim przejdę do Malwiny, to idę umyć ręce jeszcze. Byłem umyć ręce, teraz wróciłem i tutaj zobaczcie, co się dzieje, co Malwina robi.
Widzicie, tutaj jeden malutki jest tutaj aż z tyłu, a tam Malwina jest w tamtym narożniku i w tym momencie zaczęła karmić malutkie króliczki. Ja tutaj jakby do klatki nie wchodzę, tylko nagrywam poza klatką. No, Malwina teraz przestała karmić. A tam malutkie są w ogóle, zobaczymy, czy one są, jak malutkie wyglądają. Tam są dwa, a trzeci gdzie jest? A tu jest trzeci malutki. Więc ja może jeszcze dam chwilę Malwinie czasu, żeby mogła te malutkie nakarmić, bo nie chciałem jej przerywać, tylko po prostu chciałem wam to pokazać i nawet tutaj nie wkładając telefonu do środka. Zobaczymy, czy ona wróci do karmienia. Dobra, widzimy się za chwilę. Wam tu Roberta pokażę, bo Robert tutaj cały czas przed chwilą szalał i uderzał w tą siatkę, bo on też na siebie chce zwrócić uwagę, żeby go wypuścić, ale tego za chwilę wypuszczę. Widzimy się za chwilę, niech Malwina je nakarmi, ja zaraz tutaj wam pokażę małe króliczki od Malwiny. Jestem tutaj z powrotem u Malwiny. Tak to wygląda, Malwinę pogłaszczemy. Malwina jeszcze chwilę pokarmiła malutkie króliczki i potem sobie tutaj przyszła do przodu i usiadła tak, teraz siedzi. Więc najpierw pogłaszczamy Malwinę tak, żeby złapać jej zapach na ręce, a potem tam, zobaczcie, te gniazdo jest cały czas już tak otwarte, więc też Malwina tak mocno tego gniazda nie zamyka. Wie, że te malutkie już mają jakby no, swoją jakby odporność i też potrafią mieć, jakby mają swoje ciepło i aż tak dużo nie potrzebują tego puchu, ani takiego gniazda na noc, bo co prawda zauważyłem, że jest to gniazdo zamknięte, ale w ciągu dnia to tak wygląda, że jest całkowicie otwarte. Więc tak, pogłaszczałem Malwinę, teraz ją wyłożę z klatki. Tak, Malwinę tutaj wyłożyłem. Malwina sobie idzie pobiegać, a my przejdziemy do malutkich króliczków. Dzisiaj mam tutaj przygotowany koszyczek, bo malutkie mają 14 dzień swojego życia. Więc sprawdzimy tak, jak kiedyś sprawdzaliśmy u młodych od Haalanda, jak były malutkie. To dzisiaj możemy sprawdzić u Malwiny, jak wyglądają malutkie, żeby potem mieć porównanie, jakie one były wielkości. No, żebyśmy mieli po prostu bardziej to dla Was takie porównanie, bo ja na co dzień te króliczki widzę i po prostu one naprawdę, ale w porównaniu tak przed chwilą dotykałem te malutkie od Ani, to teraz jak dotykam takiego grubaska, który jest taki duży jak moja dłoń, no to widzę mega różnicę. Ale one, te trzy tutaj malutkie są tak kochane, że bardzo, bardzo, bardzo fajne są. Może są takie, że widać, że ode mnie nie uciekają. Dobra, włożymy tego pierwszego tutaj do... Tak tutaj. Tu mi trochę siana z paśnika wypada, to doduszę.
Tak, i tutaj weźmiemy drugą kluskę, ale one są wykarmione. Naprawdę są tak grube króliczki. Fajnie, fajnie, że są tylko trzy, bo matka ma dużo możliwości, żeby dużo, dużo mleka po prostu, żeby je nakarmić. I trzeciego grubaska też chwycimy i włożymy. I ten koszyczek przesunę tutaj bliżej otwarcia klatki, żeby wam nagrać, jak to wygląda. Ten puch, tą słomę tutaj odłożę. I tak wyglądają trzy króliczki w koszyczku. One zajmują mniej niż pół miejsca, mi się wydaje. 6 króliczków tutaj spokojnie by się zmieściło. One już na oczy widzą. Tak, ten tutaj widzi na dwa oczy. No, na te trochę chyba... Nie, ten na dwa oczy widzi. A ten tutaj... Zobaczymy. Ten też mi się wydawało mi się, że widzi, ale na jedno oko widzi całkowicie, a na drugie muszę obserwować, jak będzie sytuacja dalej wyglądać z tym króliczkiem. Tak tutaj króliczki sobie chodzą w tej skrzyneczce tutaj. To są już bardzo fajne takie, że ma się po prostu ochotę je głaskać, bo tamte malutkie od Ani, jak one mają jeden dzień, to aż strach dotykać, bo można byłoby im krzywdę zrobić. A tutaj od te malutkie to naprawdę już takie grube kluseczki do głaskania, do duszenia. Znaczy dusić ich nie będę, ale chętnie sobie pogłaszczę. No. Tak tutaj te króliczki sobie chodzą w tym koszyczku. Jednego może wyjmę, wam go tak pokażę z bliska, jak on wygląda jeszcze. Tak, delikatnie go chwycimy. No, tak wygląda malutki króliczek. Tak wygląda od spodu. Tutaj już na karku widać w tym miejscu, że ma taki jaśniejszy, rudy kolor. I tak wyglądają małe króliczki. Ja dziękuję wszystkim za wszystkie komentarze i polubienia pod filmikami. Zapraszam na mój kanał na YouTube MichuTopka. Zapraszam do subskrypcji. Tak tu wyglądają małe króliczki. Ja te małe króliczki odłożę do gniazda, bo widzę, że tamten pierwszy już tam wraca. Te dwa małe też odłożę. Zaraz też przyniosę Malwinę. A widzę, że matka tutaj, Ania, albo karmi, albo po prostu siedzi na gnieździe, więc ja na razie tutaj nic nie będę robił, nie będę dotykał. Widzimy się u Agnieszki. Jestem tutaj teraz u Agnieszki. Chciałem wam ją pokazać. Agnieszka nie urodziła. Tutaj mieszka w tej klatce. Tak ona wygląda. Możemy ją ładnie pogłaskać.
Tak, tutaj Agnieszkę pogłaszczemy ładnie. Też tutaj mam liście lipy, więc mogę trochę liści lipy tutaj jej włożyć. Zobaczymy, czy będzie zajadać, bo ona bardzo lubi te liście lipy. Tak, Agnieszka sobie liście lipy zajada. Tutaj też mam marchewkę, ale ona nie jest głodna, bo po prostu no, dzisiaj jadła też marchewki i jabłka, ale teraz myślę, że liście lipy chętnie sobie zajada i też tak po prostu się dzieje i je te liście lipy. Jeżeli chodzi o Anię, to też tylko chwilę tam nagrałem, bo ona siedziała tak na tym gnieździe z tymi malutkimi i wydaje mi się, że chyba mogła je karmić, więc tam już w ogóle przestałem nagrywać bo nie chcę po prostu jej stresować, bo wiem, że Ania jest bardziej takim nerwowym, płochliwym królikiem, więc jak tylko zobaczyłem, że ona siedzi na gnieździe na tych malutkich króliczkach, to od razu zamknąłem klatkę i przestałem nagrywać. Cieszę się, że się urodziły 4 malutkie. Mam nadzieję, że uda się jej odchować i wszystko z tymi malutkimi będzie dobrze. A jeżeli chodzi tutaj o Agnieszkę, to Agnieszka jeszcze nie urodziła. Nie wiem, czy urodzi. Mi też jakby no, nie zależy, nie mam nie zależy na tym, żeby ona urodziła. Znaczy się, chciałbym, żeby urodziła, ale co będzie, to będzie, więc po prostu na razie sobie tu mieszka w tej klatce. Jest tutaj wypuszczana na ten budynek gospodarczy, więc tutaj też często jest jakaś słoma porzucana. I tak tutaj sytuacja wygląda. Ja zapraszam na mój kanał na YouTube, MichuTopka. Jeżeli mogę prosić, to zostawcie subskrypcję z dzwonkiem. Będzie mi miło. Dziękuję za wszystkie komentarze i polubienia pod filmikami. Dzięki, na razie, cześć.